Która to była?
Pewnego razu Lara Croft musiała zdobyć artefakt, bo był jej potrzebny do kompletu, bo miała już dwa, a brakowało jej trzeciego. To była taka gwiazda, księżyc i brakowało jeszcze jej magicznego trójkąta diamentowego. Żeby zdobyć ten artefakt, musiała pojechać do dalekiej Afryki. I w tych Afrykach są na pustyni takie podziemne jaskinie. Jest ich bardzo dużo. I ten artefakt podobno gdzieś tam jest. Lara miała starą mapę, na której był zaznaczony plan tych jaskiń. No i spakowała się, wzięła wszystkie niezbędne przedmioty i gadżety, które tam ona zawsze ze sobą wozi. Oczywiście latarki, rękawiczki, buty specjalne, pas, pistolet, naboje i takie tam. No i Lara miała swój własny helikopter, więc poleciała tym helikopterem do Afryki. Wylądowała na tej pustyni, wyciągnęła mapę i zaczęła szukać tych jaskiń. Było ich bardzo dużo, więc nie mogła się rozeznać, nie wiedziała, która to jest zaznaczona na tej mapie. Czy to ta, czy to ta, czy to ta. Ale na mapie były oznaczone trzy palmy, które tak śmiesznie krzywo rosły. I rozejrzała się po tej pustyni i faktycznie daleko tam było widać takie, takie same trzy palmy, tak śmiesznie pochylone. Poszła tam i przy tych drzewach była taka mała, niepozorna jaskinia, bo miała takie małe wejście. Te pozostałe miały takie duże wejścia i w ogóle były duże. A ta była taka niepozorna, malutka. No ale cóż, mapa wskazywała, że trzeba wejść do tej małej, nie? No to Lara się rozpakowała, przebrała się w swoje sportowe ciuchy, założyła rękawiczki, założyła pas, wzięła pistolet i zeszła do tej jaskini. Czy zeszła to nie tak łatwo, bo najpierw musiała przywiązać linę do tych drzew i dopiero spuściła się na tej linie na sam dół. I jak już się spuszczała, to zobaczyła, że ktoś na górze ucina linę. Hej, kto to? Hej, jest tam kto? Lina spadła. I w tym momencie Lara sobie zdała sprawę, że nie będzie mogła wyjść z tej jaskini. No bo jak? Ale nic, postanowiła szukać dalej. Miała ze sobą mapę. Tam były zaznaczone wszystkie korytarze, którymi trzeba iść.
Było tam dosyć ciemno, ale mniej więcej przebijało słońce, bo te jaskinie miały bardzo dużo wlotów, przez które wpadało słońce. No i szła takim jednym tunelem, szła dosyć długo i zaczynało się robić podmokły teren. Trochę wody zaczęło być. Tej wody już było tak głęboko, już po pas, po szyję, że musiała zacząć płynąć. No i dopłynęła do ściany. Korytarz się skończył. I nie wiedziała, co ma zrobić, bo na mapie wyglądało, jak ten korytarz jest dalej. A on się skończył. Co tu zrobić? No i Lara wpadła na pomysł, że może korytarz idzie dalej, tylko pod wodą i trzeba kawałek przepłynąć. No i nabrała powietrza, zanurkowała i przepłynęła tam kawałek dalej i wypłynęła na górę i rzeczywiście korytarz był dalej po drugiej stronie. No i już się ucieszyła, płynęła dalej, w końcu wody zaczęło być coraz mniej, coraz mniej, aż znowu mogła iść. Latały tam różne nietoperze i wydawały takie dziwne afrykańskie dźwięki. Ale Lara się nie bała. W tym momencie Lara usłyszała jakieś trzęsienie. Coś się trzęsą, zaczęły ściany się trzęść. Lara poświeciła latarką, a tu tym korytarzem zaczęła toczyć się wielka kula. Taka wielka, ciężka kula kamienna. Lara się rozejrzała, co tu zrobić, a kula już była coraz bliżej, już prawie ją zgniotła, ale Lara zdążyła uskoczyć w taki boczny korytarz, schowała się i kula ją ominęła. Uff, udało się. No i Lara wyskoczyła i poszła tunelem dalej. I szła, szła. I w tym momencie usłyszała jakieś strzały, tak jakby ktoś strzelał z łuku. A tu nagle poczuła, że coś ją drapnęło w ramię. Prawie dostała taką strzałą. Okazało się, że tam była następna pułapka i wszyscy, którzy tam szli, mogliby zginąć, bo by ich przekuła strzała. Ale Lara zobaczyła, że te strzały fruną tylko górą, więc zaczęła się czołgać i przeszła pod tymi strzałami, wiesz, na drugą stronę. No i szła dalej i doszła do takiego miejsca, że zaczynała się przepaść. W dół, nie dało się dalej iść. Ale wystawały takie jakby słupki.
I Lara sobie pomyślała, że trzeba po tych słupkach przeskoczyć. Ale to było bardzo niebezpieczne, bo nie było się czego złapać, a jak nie utrzyma równowagi, to co będzie? To spadnie w przepaść. No, ale cóż, Lara miała u siebie w domu taki specjalny pokój do ćwiczeń. I tam ćwiczyła przeskoki na takich słupkach. To coś jak u nas na ośrodku. Też są takie słupki do skakania. Że się przeskakuje jeden na drugi. I tu było mniej więcej to samo na tej przepaści. Były takie słupki, tylko że z kamienia. A w dół była głęboka przepaść. No nic, trzeba iść. I Lara skoczyła na pierwszy. Już prawie spadła, ale udało jej się utrzymać równowagę, bo ten słupek był bardzo wąziutki. Ledwo jej się dwa buty tam zmieściły. Potem przeskoczyła na drugi, znowu się zachwiała, ale utrzymała. Potem ten trzeci już był trochę dalej, już był bardziej niebezpieczny. Ale udało jej się wskoczyć na niego, a potem już dalej był korytarz. I już miała skaczeć na ten korytarz, a tu jej się noga usunęła, ale jakoś udało jej się skoczyć i zawisła nad przepaścią. Trzymała się tylko palcami tego korytarza po drugiej stronie. Ale Lara miała dużo siły i zaczęła się podciągać. O, o, wdrapę się, wdrapę. O. Ale i udało jej się wejść w końcu. Uff, ale tu niebezpiecznie. No i potem przeszła jeszcze tylko kawałek i pojawiła się wielka sala. Wielka jaskinia, oświetlona, bo miejscami gdzieś tam słońce prześwitywało. I na, na środku tej sali stała wielka skrzynia. No, to na pewno będzie to miejsce. Lara tam poszła, próbowała otworzyć tą skrzynię, ale była zamknięta. Tylko że ta skrzynia już była bardzo stara i te zawiasy już były takie zardzewiałe i ta kłódka też była zardzewiała, więc wystarczało wziąć noża, podważyć i skrzynia się otworzyła. W środku były stare różne pieniądze ze złota, korona, korale, takie tam rzeczy. Ale to za bardzo Lary nie interesowało, bo ona szukała swojego artefaktu do kolekcji trójkątnego. Ucieszyła się, bo go w końcu znalazła. I już się zaczęła pakować do plecaka, wybierać się w drogę powrotną, a tu nagle usłyszała głos. Śmiertelniku, dlaczego postanowiłeś tutaj przyjść i ukraść ten artefakt? Już nigdy nie zobaczysz słońca, nie wyjdziesz stąd, ha, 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 ha. Niech spłoniesz tutaj. I w tym momencie Jaskinia zaczęła się zawalać. Zaczęły spadać wielkie kamienie. Jedna prawie trafiła, kamień prawie trafił Larę w głowę, ale udało jej się uskoczyć i wybiegła z powrotem do tego korytarza. Na szczęście zabrała ze sobą plecak. Szybko zaczęła z powrotem. Po tych słupkach przeskoczyła raz, dwa, trzy. Już miała równowagę, złapała, przeskoczyła na drugą stronę, a potem była ta przeszkoda ze strzałami. Znowu trzeba było się przeczołgać, żeby nie dostała. No i potem musiała zanurkować w tej wodzie, żeby przepłynąć na drugi koniec korytarza. I już doszła do miejsca, gdzie zaczęła podróż. Ale nie było liny. Jak tu wyjść? A wszystko zaczęło się walić wokoło. Zaczęło się trząść, zawalać, pias, piasek zaczął się sypać. No i Lara pobiegła w drugą stronę, bo tam było bardzo dużo korytarzy. Biegała, biegała w te i we w te, aż w końcu zobaczyła, że do jednej z dziur wchodzą korzenie z drzewa. No i jakoś wyspinała się po tych korzeniach, udało jej się wyjść. I już był wieczór, słońce już zachodziło. Na szczęście helikopter stał na miejscu. Zobaczyła tylko zerwaną linę. No ale nie wiedziała w sumie, kto jej zerwał tą linę. Na szczęście helikopter działał, więc mogła spokojnie wrócić do swojego domu. Och, była już bardzo zmęczona, brudna, miała pełno siniaków, była zakrwawiona i miała przetarte kolano, obdartą nogę i ramię, co dostała tam prawie że strzałą. Potem trochę miała guza na głowie, bo dostała tym kamieniem. Ale jestem zmęczona, ja nie wiem, czy jutro wstanę. Ale cieszyła się, bo mogła sobie na półce postawić brakujący artefakt. No i tak się skończyła ta historia.
Chcę słuchać.
No.
Hmm.